Hejka! Witam Was na porannym rozruchu. Więc jeśli jest ranek i właśnie się przyciągacie, zróbcie to razem ze mną. Lub może nie jest rano, ale chcecie po prostu się troszkę poruszać. E, więc tak, to co będziemy robić to na razie stoimy sobie na szerokości swoich barków i rozruszamy swoją głowę. Bierzemy swoje ręce, dotykamy poniżej linii obojczyków. Z tej pozycji wysuwamy głowę do góry, zadzieramy brodę wysoko, wyciągamy całe gardło i wracając łapiemy za potylicę, przytulamy brodę do klatki piersiowej. I znowu to samo. Wyciągamy do góry, wracamy za potylicę, przyciągamy. Ostatni raz to samo. Robimy piranie, broda idzie do przodu, dolne zęby. I przyciągamy do klatki piersiowej. Git. Teraz bierzemy sobie ucho do barku, jedna ręka idzie za nami, spoczywa na naszych lędźwiach i wyciągamy bark do ucha. Możemy troszkę pokręcić się w tej pozycji, popatrzeć, gdzie nas bardziej ciągnie. Czy jak tak skręcę głowę, czy tak. Chwilę wytrzymuję. I druga strona to samo. Trochę przemieniam sobie tu, trochę tam. Ok. I teraz z tej pozycji przetaczam głowę od barku przez środek do barku i w drugą stronę. Nie idziemy na razie do tyłu. Małe przetoczenia, powolutku. Jeszcze tylko jedno takie przetoczenie. Ok, i wchodzimy w całe koło, okrężnie w jedną stronę, zmieniamy stronę i druga strona. Super! Jeśli to mamy, nasz kręgosłup szyjny, idziemy sobie dalej do klatuni. I teraz tak, wyrzucamy klatkę mocno do przodu, następnie do boku, biodra się nie ruszają, do tyłu, do boku i znowu w przód. Staramy się zrobić jak najdalej w bok, jak najdalej do tyłu, jak najdalej do boku, jak najdalej w przód. I jeśli jesteście w stanie albo macie ochotę, możecie zacząć łączyć te ruchy lub zostać w tej propozycji bardziej takiej mm, kanciastej, w zależności jakie jest wasze flow na dzisiaj. Ok, staramy się rozruszać nasz kręgosłup. Te ruchy nie muszą być wcale duże. Najważniejsze, że wy to poczujecie w swoim odcinku piersiowym kręgosłupa.
I zmieniamy. Na początku idziemy do przodu, kanciasto, do boku, do tyłu, w bok, w przód. Zmieniliśmy kierunek, w bok, w przód. I zaczynamy kreślić kółka w drugim kierunku lub zostajemy w pierwszej wersji. No i co? I może się okazać, że na przykład któraś strona jest lepsza, a któraś strona jest gorsza. Możecie, gdy idziecie do boku, poczuć fajne rozciąganie także w okolicach bioder. Okej, mamy to. Idziemy dalej. Ręce mogą być położone na barki i z tej pozycji krążymy koła, koła swoimi biodrami. Staramy się ruszyć tylko biodrami, dlatego można sobie przytrzymać barki, żeby nie chciały się z nami poruszyć. W jedną obszernie i w drugą stronę to samo. Krążymy kółko. Pyk, pyk, pyk. Ok. I teraz delikatnie wyrzucamy biodro do boku. Szukamy takiego przyjemnego rozciągnięcia tutaj. Ma być po prostu przyjemnie, żeby nic nie bolało. I w drugą stronę to samo. Super, fajnie. I wracamy do centrum, rozluźniamy sobie ręce, rozluźniamy nogi, bierzemy głęboki wdech. Wyciągamy się do góry i wydech, opadamy. I znowu wdech, wyciągnij się w górę, popatrz w sufit i opadnij lub w piękne niebo błękitne. I opadamy. Ok, przechodzimy sobie do podporu. E, pies głową do dołu, taka pozycja, jeśli ktoś robi jogę, lub pozycja V. I teraz tak, w tej pozycji spacerujemy sobie. Raz jedną piętę chcemy dotknąć do podłogi, raz drugą. Cały czas aktywnie odpychamy się od podłogi. Pupa ciągnie nas do sufitu, ręce odpychają od podłogi i na razie tylko spacerujemy. Oddychamy. Ok, teraz z tej pozycji zatrzymujemy się, obydwie pięty są w podłodze. Odpychamy się mocno, nogi są proste, pupa w powietrze i przechodzimy biodrami do dołu. Odstawiamy stopy, odpychamy się barkami od uszu. Troszkę w tym posiedzimy. Jeszcze jeden oddech. I wracamy do pozycji pierwszej. Do dołu głowa, biodra się przetaczają, głowa w górę, barki od uszu. Jeszcze dwa takie razy. I ostatni.
Ok, patrzymy się za lewym ramieniem i za prawym. Co tam, jak tam. I z tej pozycji łączymy sto pięty, kolana idą na zewnątrz, pupa siada sobie na piętach, a my rękami idziemy do przodu, jak najdalej możemy, chcąc nie oderwać pupy od e, pięt. Czoło luźno, wyciągamy się w przód, oddychamy. I teraz z tej pozycji wychodzimy do podporu, jesteśmy w klęku. Będziemy robić e, kręcenie kolanem, aby rozmasować nasze biodro. Jesteśmy w pozycji podporu. Staramy się mieć ciężar ciała na wszystkich trzech kończynach, które zostaną. I z tej pozycji bierzemy nogę, kręcimy nogą, kółka kolanem, nie chcąc zrobić rotacji miednicą. Miednica skierowana jest cały czas do podłogi, kolce biodrowe i smarujemy. Trzymamy spięty brzuch, zmieniamy kierunek ruchu. Cały czas ciężar ciała na dwóch dłoniach i na kolanie. Ok, zmiana. Druga noga to samo, zapraszam. Kręcimy w jedną stronę. Fajne, obszerne kółko. Ekstra. I zmieniamy w drugą. Ostatni ruch. Super. Teraz z tej pozycji przechodzimy sobie do boku. I tak, jedna noga zostaje wyprostowana, druga zgięta. Ta noga, która jest prosta, musi być prosta. Cała stopa dotyka do ziemi. Opadamy sobie na podłogę i teraz robimy taki ruch biodrami, jakbyśmy chcieli usiąść do tyłu i wracamy w przód. Poszerzamy zakres ruchu, jeśli chodzi o nasze biodra. Przy okazji rozciągamy przywodziciele. Pamiętajcie tylko, żeby tutaj nie garbić się w odcinku lędźwiowym, więc może ktoś może Was skontrolować, albo zobaczcie siebie w lustrze. Ostatni ruch do tyłu. Przytrzymujemy chwilkę. trzy, dwa, jeden. Wychodzimy do przodu i teraz ręka ta sama, czyli u mnie lewa, bo lewa noga jest prosta. Dotykamy łokciem do łokcia i odwracamy się w kierunku nogi, która jest wyprostowana. Wdech, z wydechem, odwrót, patrzymy do sufitu. Wdech i wydech. Jeszcze dwa takie powtórzenia.
I ostatni. Super. I powolutku zmieniamy sobie nogi. Druga noga się prostuje, talia się zgina. I z tej pozycji znowu siadamy biodrem do tyłu, rozciągamy delikatnie, wracamy w przód. Biodro idzie sobie do tyłu, w przód. Super. Jeszcze takie trzy ruchy poproszę. Dwa. I ostatni. Przytrzymujemy. Trzy, dwa, jeden. Wracamy. Ręka zostaje. Ręka, która noga jest prosta, zaczyna dotykać łokciem do łokcia i odwracamy się w kierunku nogi wyprostowanej z wydechem. Wdech i wydech. Może któraś strona jest lepsza, może któraś strona jest gorsza. Jeszcze dwa. I ostatni taki ruch. Ok. Teraz w tej pozycji powolutku zabieramy nogę do siebie i siadamy sobie na stopach aktywnych. Siadamy na stopach aktywnych, troszeczkę się wiercimy w tej pozycji, aby rozciągnąć sobie stopy, rozcięgna podeszwowe. Zmieniamy stopy na płaskie, siadamy na płaski i znowu siadamy na aktywny. Przejdziemy sobie tak jeszcze dwa razy. Ok. I ostatni raz. Siadamy, troszkę tu się ruszamy, wracamy. Super. Wstajemy do podporu i teraz z tej pozycji rozciągniemy sobie trochę mięsień najszerszy, więc przerzucamy swoje ciało na jedną stronę, wyciągamy prawą rękę w lewą stronę i szukamy miłego rozciągnięcia w tych okolicach. Przytrzymujemy chwilkę i przechodzimy na drugą stronę. I to samo. Chwilkę przytrzymujemy, rozciągamy, pupą ciągniemy do tyłu, a ręką do przodu i do boku, szukając rozciągnięcia. I znowu wracamy na drugą stronę. Przeciągamy się. Zmiana strony.
Ekstra. Teraz z tej pozycji przechodzimy do pompek. Czy to są pompki na kolanach, czy pompki zwykłe, zależy od Was. Wykonujemy sobie dziesięć pompeczek. Brzuchy napięte, wszystko spięte. Przypominam, barki idą do przodu i wydech w górę. Lub pompki klasyczne z wydechem. dziesięć sztuk. Góra, wydech, wszystko napięte. Barkami robimy taki ruch, jakbyśmy chcieli wyjść do przodu i wypychamy się do góry. Ostatnia pompka. Przechodzimy z powrotem do psa z głową do dołu. Znowu wyciągamy się. Psie, możemy troszeczkę pospacerować. I teraz z tej pozycji wychodzimy rękami do nóg. Nogi są proste, prostujemy się kręg po kręgu. Ostatnia wstaje nasza głowa i wykonujemy dziesięć przysiadów. Stopy, szerokość barków, kolana na zewnątrz, przysiad, wyjście do góry. Pobudzimy troszeczkę nasz cały układ. Nie chodzi tu o jakiś trening, tylko chodzi o dokrwienie, aby zmobilizować nasz układ mięśniowy, trawienny, do ruchu. Jeszcze dwa takie ruchy. I ostatni. Za ostatnim razem zostajemy w dole. I teraz z tej pozycji robimy strzałkę. Wyciągamy się trochę w jedną stronę, w drugą. Możecie delikatnie e, pomanewrować też tutaj kolanami. Trochę w przód, trochę w bok, w drugi bok. Ekstra. I teraz z tej pozycji łapiemy się lewą ręką za prawą kostkę, patrzymy się za ręką do góry i wracamy. Z wydechem w górę powrót. I ostatni raz. I zmiana. Do góry. Z wydechem. Jeszcze dwa. Cały czas kolano na zewnątrz. Ostatni. Ok. I teraz, aby zakończyć to w miły sposób i rozmyślić nad tym, co nam przyniesie, porozmyślać, chciałam powiedzieć, co nam przyniesie kolejny dzień, kładziemy się, stopy razem, kolana na zewnątrz Kładziemy się w tej pozycji, patrzymy, co robi nasza głowa, czy nie jest zadarta do góry. Wtedy ją brodę kierujemy do mostka. Jeśli tu jest bardzo duża dziura w odcinku lędźwiowym, spychamy pośladki w dół, tak aby cała kość krzyżowa była przyklejona i lędźwia. Dłonie otwieramy do sufitu, kolana chcemy, aby opadły w stronę podłogi, przy okazji rozciągną nam się trochę pachwiny. I bierzemy głęboki wdech nosem do dolnych żeber. Unosi nam się brzuch i żebra, a nie barki. I wydech ustami.
Gaañi nar a neex.
Głęboki wdech i wdech. W swoim tempie robimy. I ostatni.
Jéem leen ñu àndandoo te di fo di ree te bàyyi xuloo.
Ok. W tej pozycji zamykamy swoje nogi, przekręcamy się przez bok do pozycji siedzącej. Tak zwany y, siad po turecku, choć ostatnio dowiedziałam się, że teraz tak nie można mówić w przedszkolu i to jest siad na kokardkę. <laughs> I z tej pozycji, aby się troszeczkę jeszcze pobudzić, doenergetyzować, zaczynamy opukiwać delikatnie swoją buzię. Bądźcie do siebie uprzejmi. Klatkę piersiową, ręce w jedną i w drugą stronę. Idziemy do brzucha, plecy. Bierzemy jedną nogę, opukujemy, drugą nogę, wracamy i klaszczemy. Super! Dzięki bardzo za taki mini rozruch poranny. Życzę Wam pięknego dnia lub wieczora, lub popołudnia. Nie wiem, kiedy to robicie. Trzymajcie się ciepło i, i co? Do zobaczenia! Heja!
Ndakaaru Njaay dem ba Kaolack ndanga jóge Kaolack ndangaan dellu Ndakaaru Njaay.